Dagmara Kaźmierska to jedna z najbarwniejszych postaci polskiego show biznesu. Kobieta zyskała ogromną popularność dzięki programowi Królowe Życia w telewizji TTV. Pochodząca z Kłodzka gwiazda ma na swoim koncie dwa występy w filmach Patryka Vegi. Mogliśmy ją oglądać w Pętli, a także Kobietach Mafii 2. Dagmara Kaźmierska występowała także w programie Made in Morocco. Charakterystyczny i kontrowersyjny sposób bycia pozwolił jej zaistnieć w mediach. Kaźmierska lubi błyszczeć i nie przejmuje się opiniami innych. Celebrytka znana jest również z noszenia kolorowych futer, mocnego i odważnego makijażu, a także zamiłowania do drogiej biżuterii oraz ekskluzywnych samochodów i egzotycznych wakacji. Życie Dagmary Kaźmierskiej nie zawsze było usłane różami. W autobiografii Królowa Życia wyznała, że w młodości zarabiała jako sprzątaczka w Niemczech. To właśnie tak zdobywała pierwsze pieniądze i usamodzielniła się. Później zatrudniła się w kasynie, by po latach powrócić do kraju. Wówczas nastały mroczne czasy. Kaźmierska spędziła 14 miesięcy za kratkami. Została skazana m.in. za sutenerstwo. Dagmara podkreśla jednak, że kryminalną przeszłość ma już za sobą i nie zamierza do niej wracać. Obecnie Dagmara z Królowych Życia prowadzi swój butik Viva la Queen. Jej sklep z luksusowymi ubraniami i dodatkami mieści się w Kudowie, Zdroju. Kobieta w 2017 roku otworzyła również wielką dyskotekę Queen w Kłodzku. Gwiazda TTV zarabia także na wycieczkach jachtem po Morzu Czerwonym. Celebrytka usytuowała swój biznes w Egipcie. Ostatnio Kaźmierska pokazała też nowy apartament, który również służy turystom. Dagmara Kaźmierska prowadzi również bardzo popularny profil w mediach społecznościowych. Na Instagramie, gdzie śledzi ją ponad milion osób, chwali się życiem prywatnym. Niedawno przyznała, że po zakończeniu emisji Królowych, teraz to social media stały się jej jednym z głównych źródeł dochodu. Za jeden sponsorowany post na jej profilu trzeba zapłacić nawet kilkadziesiąt tysięcy złotych. Zobacz także, Królowe Życia straciły pracę przez skargi do KRRiTV. Oto co się stało z bohaterami. Kaźmierska straciła pracę w Królowych Życia, a teraz takie wieści. Przebije Dodę. Królowa Życia przyłapana podczas kręcenia nowego programu. Mamy zdjęcia.